Dobry wieczór, czas na sportowe podsumowanie weekendu. Marek Świerczyński, zapraszam o to, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Ostatni sprawdzian młodzieżowej reprezentacji Polski w piłce ręcznej. Biało-czerwoni mierzyli się z Algierią. Dobrzeń Wielki stolicą karate Kyokushin. Za nami kwalifikacje do Mistrzostw Europy Seniorów i Juniorów. Wejść jak najwyżej. Mistrzostwa Województwa Opolskiego we wspinaczce sportowej w Kluczborku przeszły do historii. Czas piłkarskich baraży. O awans grano w Nysie i w Gogolinie. Wielkimi krokami zbliżają się młodzieżowe Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej, które odbędą się w naszym kraju. Za podopiecznymi Bartosza Jureckiego ostatnie przygotowania do turnieju, czyli dwumecz z Algierią w Mielcu. Rozpoczęło się ostatnie odliczanie do mundialu.
Pierwszy mecz na Mistrzostwach Świata biało-czerwoni zagrają już w najbliższą środę o 18:30 z Urugwajem w Płocku.
W 100% nie wiemy, czego możemy się spodziewać. Mamy wideo ich z ostatniej jakby imprezy, ale to było jakiś czas temu. Mógł się też zmienić trener, więc gdzieś tam szykujemy się na nich, ale bardziej chyba chcemy się skoncentrować na tym, żeby zagrać super w obronie i wyprowadzać kontrataki.
Kolejnymi rywalami Polaków w grupie A będą Słoweńcy oraz Norwedzy. Zanim jednak nasi reprezentanci zagrają na mundialu, to za szczypiornistami Bartosza Jureckiego ostatnie mecze kontrolne, które napawają optymizmem. Tym bardziej, że Algierczycy również będą rywalizować na Mistrzostwach Świata. Zawodnicy z Afryki trafili do grupy D, gdzie zmierzą się z Portugalią, Chorwacją, a także Kanadą. W pierwszej towarzyskiej rywalizacji z biało-czerwonymi nie mieli jednak większych szans. Po pierwszej połowie Polacy wygrywali 19-8, a ostatecznie zwyciężyli 36-19. W składzie nie zabrakło dwóch zawodników Korotop Gwardii Opole, Jakuba Luksy i Olivera Kamińskiego, którzy w tym meczu zanotowali odpowiednio 1 i 3 trafienia. Więcej emocji dostarczył drugi mecz. Choć biało-czerwoni po 10 minutach wygrywali 10-5, to Algierczycy nie dość, że w tej połowie zdołali odrobić straty, to jeszcze po pół godzinie gry wygrywali 19-17. W zaledwie 180 sekund po zmianie stron gospodarze doprowadzili do stanu po 20. Ostatecznie Polacy zwyciężyli i tym razem, i także zdobyli 36 bramek, ale tym razem stracili ich 30. Luksa zdobył ponownie jednego gola, a Kamiński tym razem czterokrotnie trafiał do siatki.
Główne założenia te dwa mecze było to, żeby poprawiać swoją grę w ataku, w obronie, praktycznie w każdym elemencie, żeby chłopacy trochę się z sobą zgrywali, bo widać, że w tych swoich drużynach ligowych mają czasami inne style, inne zachowania.
Trzeba było uważać z tymi obciążeniami, żeby nie przesadzić, ale swoje trzeba było przetrenować, więc też gdzieś tutaj dwa mecze z Algierią było nie na 100-procentowym wypoczęciu, ale Nie to jest naszym priorytetem.
Mistrzostwa Świata rozpoczną się 18 i potrwają do 29 czerwca. Mecze będą rozgrywane w czterech miastach: Płocku, Sosnowcu, Kielcach i Katowicach. To właśnie w stolicy Górnego Śląska poznamy mistrza świata. Tytułu bronią Niemcy.
Zmieniamy temat. Do naszego regionu zjechali w ten weekend najlepsi specjaliści w karate Kyokushin, a to za sprawą Mistrzostw Polski Polskiej Federacji Karate Shinkyokushinkai, które odbyły się w Dobrzeniu Wielkim. Organizatorem wydarzenia był tamtejszy Ari Klub.
To już trzecia edycja Ari Cup, czyli wydarzenia, które przyciąga do naszego regionu najlepszych specjalistów w tej dyscyplinie sportu. W tym roku impreza była kwalifikacją do Mistrzostw Europy Seniorów i Juniorów.
Pierwsze i drugie miejsce z kategorii seniora i juniora będzie jednocześnie reprezentować nasz kraj na Mistrzostwach Europy w Debreczynie we wrześniu, więc jest to turniej najważniejszy dla zawodników w tym roku.
Organizacja imprezy tej rangi przypadła ekipie z Opolszczyzny nieprzypadkowo.
Tak młody klub potrafił wskazać drogę, że mimo że nie ma tak dużego doświadczenia, potrafi przeprowadzić zawody na tak wysokim poziomie sportowym i ma świetną ekipę, która generalnie nie tylko, że pomaga dobrze organizować, ale też zawodnicy, którzy reprezentują klub Ari, świetnie, naprawdę bardzo dobrze walczą.
Jedną z takich zawodniczek z pewnością jest Adrianna Niemczyk, która podczas zawodów, wygrywając dwie walki, udowodniła, że zasługuje na reprezentowanie kraju na arenie międzynarodowej.
Kategoria była ciężka, no ale wiadomo, każdy się przygotowuje i każdy chce się przygotować jak najlepiej i myślę, że to był ten dzień, że byłam dobrze przygotowana.
Nie inaczej było również między innymi z Alicją Kołodziej, czyli kolejną reprezentantką klubu gospodarzy.
Pisałam teraz w tym roku matury i to mi trochę utrudniło regularne trenowanie, ale jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło wszystko. Wydaje mi się, że forma też była, mimo że się o to martwiłam, ale tak to ostatecznie bardzo się cieszę.
W zawodach wzięli udział również bardziej doświadczeni zawodnicy, którzy do imprezy w Dobrzeniu Wielkim przystąpili po niedawnych Mistrzostwach Świata.
Na pewno chciałbym powtórzyć sukces, który zrobiłem miesiąc temu. Tam zdobyłem Mistrzostwo Świata do lat 21 i chciałbym teraz spróbować zdobyć w seniorach. No i oczywiście te Mistrzostwa Europy seniorów, które tu są kwalifikacje, żeby wygrać je.
Podczas imprezy rozegrano także Puchar Polski Polskiej Federacji Karate Shinkyokushinkai w kategorii junior do lat 16. Łącznie do sportowej rywalizacji przystąpiło blisko 250 zawodników i zawodniczek z całej Polski.
W magazynie Czas na blok poświęcony piłce nożnej przenosimy się do Chrząstowic. To właśnie tam odbył się turniej z okazji dziesięciolecia szkółki piłkarskiej Miro Deutsche Fußballschule. O samych rozgrywkach, a także planach na kolejną dekadę z organizatorem zawodów rozmawiał Bartosz Kamiński.
Ze mną jest Mateusz Bachem, koordynator turnieju. Dzień dobry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Właśnie trwa turniej z okazji dziesięciolecia Miro Deutsche Fußballschule i patrząc na liczbę i zawodników, i drużyn, robicie to z dużym rozmachem.
Zgadza się, duży rozmach dzisiejszego i oczywiście jutrzejszego turnieju. Jak widzimy, jest rekordowa liczba drużyn. Przez 2 dni przewinie się około, na pewno 41 drużyn. Jubileuszowy turniej z okazji dziesięciolecia, no jakby nie było okrągłe urodziny, mówiąc tak kolokwialnie, wchodzi taki dorosły okres, jak gdyby już życia, szkółki, 10 lat za nami, więc stwierdziliśmy, że zrobimy to z dużym rozmachem. Zaprosimy drużyny z Czech, drużyny z Niemiec, więc tym bardziej turniej ma wymiar międzynarodowy, także cieszymy się z tego dzisiejszego dnia. Z racji tego, że od ponad roku prowadzimy taki cotygodniowy konkurs Wytypuj wynik Bundesligi. Bardzo fajnie on się prowadzi, ma duże zainteresowanie, więc stwierdziliśmy, a zagrajmy tak, zagrajmy jako drużyny Bundesligi, skoro jest to nazwa niemiecka szkółka piłkarska, stwierdziliśmy, że zadamy drużyny z Bundesligi, drużyny wylosowały, jest Bayern Monachium, Borussia Dortmund, RB Lipsk. Stwierdziliśmy, że fajna, fajna formuła, też chłopcy będą się trochę uczyć, na pewno będą bardziej zaangażowani, jeżeli będą miały pod sobą, że tak powiem, szyld znanego klubu z Bundesligi. A formuła turniejowa jest zgodna z unifikacją w sumie. Skrzaty grają bez podziału na punkty, liczy tylko i wyłącznie zabawa. Drużyny Żak tak samo. W drużynie Orlik, czyli w najstarszej grupie, która uczestniczy na turnieju, zrobiliśmy taki mały dodatkowy puchar. Nie będzie się liczyć liczba punktów, tylko bilans bramkowy, czyli zachęcamy młodych zawodników wraz z ich trenerami do jak największej liczby strzelanych goli.
Mamy dziesięciolecie Miro Deutsche Fußballschule, a jak to wyglądało na początku? Jak sobie przypominasz początki tej organizacji, no i jak to się rozwijało na przestrzeni tej dekady?
Znaczy ja może zacznę od tego od moich początków. Ja przyszedłem w styczniu roku 2021, był też okres covidowy, więc nie było tak dużego turnieju. Nawet te turnieje, które organizowaliśmy, to były zdecydowanie skromniejsze, bez udziału publiczności. No było trochę utrudnień. 10 lat temu grupa ludzi w Chrząstowicach stwierdziła, że jest luka sportowa w ich gminie. Po Mistrzostwach Świata wygranych przez reprezentację Niemiec też ta sama grupa ludzi stwierdziła, że zbudują szkółkę piłkarską. No i im się to udało. Nazwali to, pierwsza nazwa była Deutsche Fußballschule i dopiero po roku zgłosili się do Mirka Klosego, czy chciałby i byłby na tyle uprzejmy, żeby dać swoje imię jako patronat szkółki. To im się udało. Przez te lata szkółka ewoluowała. Z roku na rok powstawało coraz więcej szkółek. W chwili obecnej mamy tych szkółek 12, 11 w województwie opolskim, jeden rodzynek w województwie śląskim, czyli zaczynało się od jednej grupy, około 10-15 zawodników. Na dzień dzisiejszy tych szkółek jest 12 i z 15 dzieci jest 430.
To teraz czego ja mogę życzyć Miro Deutsche Fußballschule z okazji dziesięciolecia i czego życzyć na przyszłość?
Myślę, że na pewno wytrwałości, cierpliwości i kolejnych 10 lat.
I tego życzę. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, a z Chrząstowic dla Sportu Opolskiego Ekstra Bartosz Kamiński.
Natomiast w Nysie odbył się mecz półfinałowy baraży o udział w trzeciej lidze. Miejscowa Polonia zmierzyła się z Syreną Zbąszynek, czyli wicemistrzem czwartej ligi lubuskiej.
Spotkanie w Nysie zapowiadało się bardzo ciekawie i takie też było, choć pierwsza połowa tego starcia nie przyniosła wielu wrażeń. Oba zespoły w premierowej odsłonie nie stworzyły sobie dogodnych sytuacji na otwarcie wyniku. Ten mógł się zmienić dopiero w 60. minucie. Mógł, bo futbolówka po strzale Łukasza Trocholepszego obiła jedynie poprzeczkę bramki strzeżonej przez golkipera Polonii. Chwilę później ten sam zawodnik gości ponownie był w natarciu, lecz został sfaulowany w polu karnym. Do piłki ustawionej na 11 metrze podszedł Piotr Bimek, lecz jego intencje wyczuł Miłosz Jaskuła, broniąc rzut karny.
Przeciwnik się postawił, miał też rzut karny. Tutaj wielkie, wielkie brawa dla naszego bramkarza, że obronił tego karnego, na pewno dodało nam to wiatru w skrzydła.
Wspomniany wiatr w skrzydła widoczny był 7 minut później. Składną akcję gospodarzy wykończył Maciej Pisula, czym jak się ostatecznie okazało zdobył gola na wagę zwycięstwa. Goście co prawda mogli odpowiedzieć, lecz w ich szeregach do końca meczu zawodziła skuteczność. Polonia Nysa, Syrena Zbąszynek 1-0.
Jest niedosyt, bo przyjechaliśmy tutaj troszeczkę jako kopciuszek. To województwo lubuskie jest tak troszeczkę traktowane, a pokazaliśmy, że możemy rywalizować jak równy z równym, a nawet tutaj pokusić się o zwycięstwo. Myślę, że była do tego możliwość. Oczywiście gratuluję przeciwnikom i życzę im powodzenia w finale, ale tak jak mówię, widać po chłopakach, że no jest niedosyt.
Był to dość ciężki mecz, ale byliśmy na to przygotowani, bo wiedzieliśmy, że to już jest półfinał tak naprawdę, więc spodziewaliśmy się, że to będzie ciężki mecz. Na szczęście to my strzeliliśmy zwycięską bramkę i to my się cieszymy.
Polonia tym sposobem awansowała do finału i w decydującej walce o trzecią ligę zmierzy się na wyjeździe w najbliższą środę z Baryczą Sułów.
Nysanie chcą awansować do trzeciej ligi, natomiast o promocję do Bank Spółdzielczy w Leśnicy czwartej Ligi Opolskiej walczą MKS Gogolin oraz OKS Olesno. O losie tych drużyn decyduje dwumecz. Pierwsza odsłona batalii odbyła się w Gogolinie.
Gogolinianie spadli z czwartej ligi rok, natomiast Oleśnianie 2 lata temu. Ich tegoroczne plany powrotu na ten poziom rozgrywek pokrzyżowały odpowiednio LZS Domaszkowice oraz Start Namysłów. Jednak na pewno jedna z tych drużyn wróci do Bank Spółdzielczy w Leśnicy czwartej Ligi Opolskiej. Odważni od początku ruszyli przyjezdni, którzy w ciągu kwadransa gry oddali 4 strzały, choć tylko jeden celny w wykonaniu Dominika Flaka. MKS czekał na swoją okazję i jak już ją otrzymał, to bezlitośnie wykorzystał. Błąd popełnił obrońca OKS-u Klaudiusz Lasik, piłkę przejął Lukas Krumpiec i nie pomylił się w sytuacji sam na sam z bramkarzem przyjezdnych Sebastianem Zawadą i wyprowadził miejscowych na prowadzenie.
Niewiele zabrakło, a byłoby 2-0, ale Dawid Piechota trafił w poprzeczkę. Wydawało się, że MKS kontroluje sytuację na boisku, ale wyrównanie przyszło w najbardziej niespodziewanym momencie. Faulowany w polu karnym był Marcin Jantos, a jedenastkę na gola zamienił Michał Bienias. Do przerwy 1-1. Po zmianie stron pomocnik Oleśnian stanął przed szansą wyprowadzenia swojego zespołu na prowadzenie, jednak z rzutu wolnego trafił tylko w słupek. Ponownie powtórzył się scenariusz z pierwszej połowy. OKS tworzył sytuację, a MKS je wykorzystywał. Tym razem uczynił to po kontrze, którą wykończył Sebastian Wacław. Goście próbowali wyrównać, ale gospodarze od straty bramki uchroniła zarówno poprzeczka, jak i wielokrotnie Dawid Stasz. Więcej goli w tym spotkaniu nie padło. MKS Gogolin pokonał OKS Olesno 2-1.
Piłka nożna to gra błędów, trzeba te błędy wykorzystywać, trzeba wykorzystywać tak zwane momenty sprzyjające. Udało nam się wykorzystać, Oleśnie dzisiaj się nie udało, także no, jesteśmy do przodu, jedną bramką.
Zabrakło może takiej skuteczności i takiego szczęścia. Tworzyliśmy sobie naprawdę wiele sytuacji dzisiaj, klarownych i po stałych fragmentach, i po prostu zwykłej gry. I niestety nie udało się zdobyć bramki, ale jest jeszcze rewanż i będziemy się starać w rewanżu z tych bramek strzelić jak najwięcej.
O awansie do czwartej ligi zadecyduje rewanż, który odbędzie się w Oleśnie. Pierwszy gwizdek sędziego w środę o 18:00.
Nasz blok piłkarski w Sporcie Opolskim Ekstra zatacza koło i teraz wracamy do futbolu dzieci. Razem ze mną w studiu jest już Radosław Soperczak, prezes Football Academy. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, cześć Marku.
4 dni zostały nam do otwarcia finału 12. edycji Mistrzostw Polski Football Academy. To taki turniej, który już na stałe tutaj się wpisał w naszą opolską sportową tradycję.
To jest wydarzenie, które wydaje mi się jest takim najbardziej prestiżowym, jeśli chodzi o dziecięce rozgrywki piłkarskie, wydarzeniem w naszym mieście, powiem trochę nieskromnie. 12. edycja i znowu przyjeżdża cała dziecięca piłkarska Polska spod szyldu Football Academy.
Czyli bardzo dużo drużyn, bo trzeba powiedzieć, że to są 3 kategorie wiekowe, tak? U9, U10, U11, a finał to ukoronowanie całego roku zmagań, bo trzeba było sobie wywalczyć awans do tego turnieju finałowego.
Zgadza się, zaczynaliśmy jesienią etap mikroregionalny w poszczególnych miastach, później mieliśmy etap makroregionalny, no i finalnie spotykamy się w Opolu z najlepszymi 24 drużynami, łącznie 24, bo 3 kategorie po 8 drużyn. No by nie była to łatwa ścieżka, dlatego te dzieci, które przyjeżdżają do Opola, czują tak trochę, powiedzmy, żartobliwie powagę sytuacji, ale jest to dla nich duża sprawa, no bo cały sezon walczyli o to, żeby w Opolu się pokazać.
I te etapy rywalizacji i to, że mówimy o 24 drużynach po całym roku walki, to pokazuje, jak dużą strukturą jest Football Academy. Opowiedz coś więcej, jak to obecnie wygląda.
Bardzo chętnie, mógłbym bardzo długo opowiadać, bo to moje dziecko, mój projekt, który stworzyłem 16 lat temu. W chwili obecnej mamy 250 akademii w zaokrągleniu i trenujemy 16 tysięcy dzieci w całej Polsce. Więc no jest to w zasadzie projekt unikatowy na skalę Europy, bo żaden klub czy żaden projekt piłkarski nie zrzesza tak dużej liczby zawodników i nie oferuje swojego modelu treningowego takiej ilości zawodników. Z tego jesteśmy dumni, bardzo dużo osób dziwi się w Europie, gdy z nimi rozmawiamy, z różnymi klubami czy związkami sportowymi, że tak duży projekt pochodzi po pierwsze, że z Polski, a po drugie, że w ogóle coś takiego jest. Także jesteśmy bardzo oryginalni.
No to powiedz, co jest takiego wyjątkowego w tej całej strukturze, w tym, co sobie wymyślacie sportowo, piłkarsko, ale wiemy, że nie tylko na boisku są pewne pomysły, które macie.
My jesteśmy w ogóle bardzo kreatywni, jeśli chodzi o takie rozwiązania dla dzieci. Już nie sam model treningowy, który jest nasz unikatowy, idący w jakiejś korelacji z modelem PZPN-u, ale my sobie robimy te rzeczy po swojemu. I to, co jest najbardziej ciekawe, to to, że te dzieci we wszystkich ośrodkach Football Academy trenują w ten sam sposób i według tej samej metodologii, którą my kreujemy, będąc takim tworem samowystarczalnym i decydującym o sobie całkowicie. To znaczy, że my wymyślamy sobie, jak będziemy trenować, nie musimy się pytać Związku Sportowego, nie musimy podlegać żadnym demokratycznym wyborom do związku na przykład, tylko możemy robić tak naprawdę co chcemy i to nam wychodzi bardzo dobrze. Zatrudniamy wybitnych specjalistów, jeśli chodzi o trening dziecięcy i ta część jest po prostu na bardzo wysokim poziomie, jeśli chodzi o europejskie standardy. Ale ta kreatywność, o której wspomniałem, jest bardzo dużo rzeczy, które motywują zawodników do tego, żeby rozwijać się. Cały system grywalizacji, który w Football Academy stworzyliśmy, pozwala przenieść ten element treningu piłkarskiego i rywalizacji z boiska do świata cyfrowego. I wokół tego zbudowane jest mnóstwo rzeczy wokół tego zbudowanych.
Na czym to polega? No właśnie.
Każdy zawodnik buduje swoją postać w wirtualnym świecie, zdobywa punkty, zdobywa odznaki za poszczególne osiągnięcia, również te obiektywne, nie tylko wewnątrz Football Academy, ale na przykład powołanie do kadry województwa jest dla niego wyróżnieniem, które otrzymuje w ramach rywalizacji. I taki zawodnik przez cały sezon buduje swoją postać, żeby w danym sezonie wygrać, ale liczą się mu też punkty w takim trybie ciągłym, to znaczy, że jest taki ranking historyczny, w którym zawodnicy występują i wokół tego zbudowany jest jeszcze system EFA Coinsów, czyli monetek, które zbierają zawodnicy, które mogą wymieniać na nagrody i cała otoczka tego projektu połączona właśnie z Mistrzostwami Polski, z kadrami regionalnymi, z kadrami Polski Football Academy, cały piękny świat Football Academy.
Czyli w zasadzie coś, co kibice piłkarscy mogą kojarzyć z pewnych symulatorów komputerowych, gier komputerowych, tyle że tutaj ci wasi podopieczni Grają jakby sobą, dbają o siebie, a nie o te najlepsze postaci w świecie futbolu, tak?
Zgadza się i ta rywalizacja, bo to się, właśnie ten projekt nazywa się grywalizacją, ale tu chodzi o tą zdrową rywalizację, znaczy, że kolega z drużyny jest lepszy wtedy, gdy więcej się stara, częściej trenuje i jest po prostu aktywniejszy w tych projektach Football Academy. Znaczy, że my bardzo nagradzamy za starania, oczywiście za wyniki sportowe również, ale te starania są kluczowe i każdy zawodnik może tak naprawdę osiągnąć dzięki temu sukces, jeśli ma dużą determinację.
Budujemy postać wirtualną, budujemy też oczywiście swoje umiejętności boiskowe, znaczy wasi podopieczni budują. I co dalej? Bo wiadomo, że Mistrzostwa Football Academy to jest ogromny, ogromny sukces, jeżeli ktoś wygra, osiągnie tutaj dobry wynik. No ale w pewnym momencie każdy z waszych podopiecznych osiąga pełnoletność i trzeba gdzieś poszukać innych dróg rozwoju kariery. Jak to wygląda?
Tak.
Bo to już, no, jak sam powiedziałeś, twoje dziecko osiągnęło wiek nastoletni, więc już i podopieczni pewnie są dorosłymi zawodnikami, piłkarzami. Gdzie są teraz?
To już jest ten moment faktycznie, kiedy trzeba powiedzieć temu projektowi: sprawdzam, kogo wy wykreowaliście, kogo wytrenowaliście. To jest niestety bardzo prosty sposób rozumowania, ale tak niestety branża piłkarska ocenia jakość akademii, klubów, projektów. No i my jakby w tym jesteśmy. Na dzień dzisiejszy tych wychowanków, którzy doszli do zawodowego futbolu, czyli poziomu centralnego, tak liczymy, bo ten poziom poniżej centralnego to są już takie masy, że ciężko zliczyć ilość zawodników, których na ten poziom w cudzysłowie duże wyprodukowaliśmy. Ale na poziomie centralnym tych zawodników jest przynajmniej kilkunastu. Można wspomnieć o Kornelu Lismanie, który teraz z Lechem Poznań zdobył Mistrzostwo Polski, to jest zawodnik z rocznika 2006, więc bardzo, bardzo młody, tak naprawdę jeśli chodzi o taki sukces. Mamy Piotrka Pardela w Atalancie Bergamo, wychowanka naszego z Football Akademii Szczecin, który jest pierwszym bramkarzem Atalantu 23. Jest Dawid Bębnista, który w Empoli w Serie A jeszcze nie ma debiutu, ale to ledwie 16-latek, który kilka razy na ławce rezerwowych w Empoli był. Także mógłbym wymieniać bardzo długo jednym tchem, ale warto wspomnieć o tych chłopakach z Opola. Na przykład Michał Surzyn, który debiutował na poziomie pierwszej ligi w Odrze Opole, później transfer do Jagiellonii Białystok, to wychowanek Football Akademii Opole, więc ten element tutaj lokalny też jest i w Opolu też potrafimy jako oddział Football Akademii nasz centralny bardzo dobrych zawodników kreować.
To wróćmy jeszcze na chwilę do tej grywalizacji, bo przyniosłeś pewien gadżet z tym związany, o którym no, nie wspomnieliśmy, więc tak troszkę poskaczemy sobie po tematach, bo każdy zawodnik też ma potem pewną pamiątkę tego, co udało mu się wyprodukować, wypracować.
Chciałem ten temat przy okazji finałów Mistrzostw Polski poruszyć, ale tak, takie wyprodukowaliśmy karty i to są W zasadzie nowość na polskim rynku. To są te karty przypominające słynne karty Panini z zawodowymi piłkarzami, ale my postanowiliśmy własnych piłkarzy w ten sposób wynagradzać i własnych podopiecznych i między innymi właśnie poprzez finały Mistrzostw Polski, jeśli zdobędziesz podium, pierwsze, drugie, trzecie miejsce w danej kategorii wiekowej, to na takiej karcie w kolejnym sezonie znajdziesz się właśnie w ramach pewnej nagrody. Ale to karta nie jest tylko pamiątkowa, jak wspomniałeś, bo to jest karta, która służy do gry. Tutaj zawodnicy mają statystyki opracowane przez dział sportu Football Academy, bo tych zawodników znamy bardzo dobrze. I normalnie, tak jak kiedyś w gumach Turbo, teraz w kartach Panini można odbywać rozgrywkę z tymi kartami. Więc to jest raz, że pamiątka, ale dwa, że no, stają się ci zawodnicy naprawdę popularni, bo wszyscy podopieczni Football Academy tymi kartami właśnie się bawią. To jest taki trochę spoiler, bo właśnie debiut całego projektu to są finały Mistrzostw Polski Football Academy, które już za 4 dni.
Okej, czyli rozumiem, że zawodnicy jeszcze o tym nie wiedzieli, że się na takich kartach znajdą?
Nie wiedzieli, ale ja postanowiłem zrobić dla tych, którzy oglądają ten program, musimy ich nagrodzić, prawda?
No dobrze, no to troszkę już zdradziliśmy w takim razie. Finał startuje w czwartek i powiedziałeś chociażby o Michale Surzynie, więc jeszcze powiedzmy, kto będzie Opolszczyznę reprezentować w tym roku na finałach.
Oczywiście Opole, jako ten ośrodek bardzo mocny, piłkarski. Mamy Kędzierzyn-Koźle, który to ośrodek do finałów się dostał. No i to te dwa, jeśli chodzi o Opolszczyznę. No, trzeba zaznaczyć, że rywalizacja jest naprawdę zacięta i mamy drużyny z terenu całego kraju, więc no, przyjeżdża Pomorze, przyjeżdżają górale, więc no, cieszmy się, że dwa ośrodki Football Academy z Opolszczyzny znalazły się wśród tych 24 drużyn. To jest duże osiągnięcie.
A szkolicie nie tylko piłkarzy, ale włączacie się w szkolenia trenerów, bo kolejna konferencja jeszcze przed nami, troszkę później.
Tak, konferencja to ostatnia niedziela czerwca. Organizujemy ją razem z Opolskim Związkiem Piłki Nożnej, bo to jest wojewódzka konferencja. To partnerstwo nam się bardzo dobrze układa. I w tym roku no, przyjadą naprawdę bardzo istotne postaci, choćby dyrektor Akademii Legii Warszawa, pan Marek Śledź, który no, powiedzmy szczerze nie jest zbyt częstym gościem różnych konferencji, bo jest bardzo zapracowanym człowiekiem i bardzo ceni sobie swój czas zawodowy, jak i prywatny. Udało nam się zaprosić pana Marka i konferencję na konferencji będzie i parę innych mocnych nazwisk.
I tutaj musimy kropkę postawić, natomiast zarówno o Mistrzostwach Polski, jak i o konferencji trenerów powiemy, bo TVP3 Opole objęła wydarzenie patronatem medialnym. Bardzo dziękuję, Radku, za rozmowę, a teraz już zmieniamy temat.
Dziękuję, Marek.
Na koniec magazynu mamy coś dla miłośników wspinaczki. Za nami Mistrzostwa Województwa Opolskiego we wspinaczce sportowej. Wydarzenie skierowane było do dzieci i młodzieży do lat 17 włącznie. Więcej o turnieju, którego organizatorem był Kluczborski Klub Wspinaczkowy Zawrat, wraz ze swoim gościem opowie Krzysztof Kostęcki.
To drugi turniej z zaplanowanych pięciu w ramach Pucharu Województwa Opolskiego we wspinaczce sportowej. Ze mną Jacek Krynicki, czyli organizator dzisiejszego wydarzenia, który nam powie właśnie o szczegółach tutaj imprezy w Kluczborku.
Tak, są to drugie zawody w ramach Pucharu Województwa Opolskiego, tym razem w Kluczborku, Mistrzostwa Województwa Opolskiego. Impreza zaplanowana jest tak naprawdę na cały rok. Zaczęliśmy już końcówką maja, skończymy pod koniec listopada albo w październiku, tak więc puchar się rozkręca.
Ilu uczestników dzisiaj macie i skąd tutaj do Kluczborka przyjechali?
Dzisiaj mamy na zawodach prawie setkę uczestników, są to głównie zawodnicy z Opolszczyzny, natomiast są również zawodnicy z ościennych województw, w 6 grupach wiekowych z podziałem na chłopców i dziewczynki. Zawodnicy wspinają się głównie po baldach. Bouldering jest to konkurencja wspinaczkowa, gdzie zawodnicy wspinają się bez liny na krótkie drogi. Asekuracja jest tylko z grubych materaców, ale na naszych zawodach jak zwykle również mamy taki akcent wspinania z liną. W każdej grupie wiekowej są dwie drogi z liną do pokonania na samą górę ścianki. Poziom jakby dróg jest dostosowany mniej więcej do grup wiekowych. Wiadomo, że zaczynamy od najłatwiejszych dróg, bo też od najmłodszych grup zaczynamy rywalizację. Za nami już rywalizacja najmłodszej grupy maluchów. To są ośmiolatki i młodsi. Za chwilę wystartują 9-10-latki, będą mieli już troszkę trudniejsze drogi. Później w ramach zawodów ten poziom wspinaczkowy będzie rósł.
Czym charakteryzuje się bouldering?
Bouldering to jest krótka droga wspinaczkowa, ona nie jest asekurowana z liny, charakteryzuje się nagromadzeniem trudności w kilku przechwytach. No i zawodnicy mają tutaj na zawodach aż 16 takich dróg do pokonania o różnym stopniu trudności. Chodzą od jednej do drugiej i starają się pokonać ją w jak najmniejszej liczbie prób.
To na koniec, jeśli chodzi o to, co jeszcze przed nami, to pozostałe zawody gdzie i kiedy się odbędą?
Reszta zawodów odbędzie się już po wakacjach. Najbliższe zawody odbędą się w październiku, o ile dobrze pamiętam i teraz nie chciałbym pomylić, albo będą to zawody na Zerwie w Opolu, albo w Gogolinie, natomiast finał na pewno odbędzie się na ścianie K2 w Opolu.
Dzięki bardzo za rozmowę, a my, szanowni państwo, zobaczmy i posłuchajmy teraz, co o imprezie w Kluczborku powiedzieli sami zawodnicy i zawodniczki.
Taki trening, sprawdzenie się, spróbowanie czegoś nowego, bo też nie każde tutaj chwyty i drogi mamy u nas na co dzień w klubie, więc taki też wyzwanie dla samej siebie, żeby pokonać jakieś swoje słabości.
Mamy kilka zawodów właśnie w systemie jakby tego Pucharu Opolszczyzny i na każdym z nich zbieramy punkty po to, żeby albo indywidualnie, albo grupowo jako klub zdobyć właśnie ten puchar.
Bardzo mi się spodobał, bardzo lubię chodzić też po górach i właśnie testować różne nowe sporty, dlatego spróbowałam wspinaczkę i okazało się, że to jest to i że to ten sport.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Bardzo dziękuję za uwagę. Kolejny Sport Opolski Ekstra w następną niedzielę. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.